Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Diablo 2 we dwóch. Jest ze mną jak zwykle Simon. No.
What's up?
Jak zwykle jego WhatsApp na początku. Teraz mamy i jesteśmy już na cmentarzu i zabijamy krwawą orlicę. No, mamy zabić krwawą orlicę. Dobra, 3, 4, biegiem!
Ja się boję, ja się boję.
Ja też się boję. Tu jest full potworów.
Ale ja się bardziej. Ty, to ja wiem, jak ją pokonam, ty, pa, pa.
Tu jest full potworów strasznie.
Oj, chyba już nas znalazła, ale to nie wiem.
Mnie też. Biją, biją. Potem zbieramy itemy, potem.
No jo, ja nawet ich nie chcę zbierać tutaj. Cicho, już ma połowę życia straconego. Pa, jakiego spierdzielę. O! Ale moc. O! Kasa jest!
Maczuga dla mnie.
Pierścień! 14 smoków.
Łops.
Ej, co tu się wszystkie tego, jo? Niszczą. Zombie, nie wiem, potwory.
O, coś mi się stało. Miałem problem.
Ty co, żyjesz? Przeżyłeś tą...
O ja cię, moja maczuga. Wziąłeś ją?
No.
To oddaj mi.
Ale zarąbista, o kurde. Chłopie, ty będziesz lepszy ode mnie. Czekaj. O! Kaptur! Ha, mam założony kaptur.
Ja mam kaptur.
Dobra. Ja to... Chcesz może pierścień? Jeden do energii i do skuteczności na ataku? Masz.
O, możesz dać, możesz dać.
Masz, tam masz. Ale! Skórzane rękawice.
A ten topór?
Chwila. Chwilkę, ja. Wow! Ty, patrz, zakładaj to teraz, bo to ci się przyda. Akurat 50 na nieumarłych. Tam mam.
Gdzie to jest?
<gasps> Nie.
Kurze, te.
Już to wziąłem. Topór, prymitywny sztylet.
O, ja mam orlą kulę! Za orlą kulę dużo kasy idzie.
Orla kula?
To jest taki dla czarodziejki tylko. Zadanie.
Wróć po nagrodę do Kashi. Czekaj, ale może tutaj jeszcze oszpecimy.
Ale musi tutaj te cmentarzyska musimy wziąć, bo tu jest o. Trzeba wejść.
Mówię, oszpecmy tu trochę miejsca.
Bo tutaj jest pełno tych nagrobków, czy coś takiego. O, jest.
Jo, nagrobków.
Krypta.
To są ten, krypty.
Krypty.
Albo co. Ty! O, czekaj, masz
Nic ciekawego.
szarfa. No zawsze warto zobaczyć, nie? Tylko jest różnica, no. Czekaj, tu masz ten. Dobra.
Kolejny grób.
Chwila. Jeszcze tak nie szaleję, bo ja muszę ustawić tego życia na te dolne pasy.
Buty? Jakie buty? Niezidentyfikowane, masz.
Co? Co masz?
Niezidentyfikowane buty.
Ale czy patrz na początku, czy one są warte uwagi, nie? Bo chciałbyś je?
No, ja mam... Ja mam do zręczności.
No bo tak każdy item to ja nie będę, nie?
Ej, ja mam zręczności, więc sprawdź, ja mogę je chcieć.
Jeden do zręczności.
Aha, no to ekstra.
No mówię, bo my za bardzo szalejemy z tymi identyfikacji.
Dobra, nie identyfikujemy już więcej. Póki co.
Nie, po prostu jak jest jakiś płotne, nie, że już na pewno wiemy, że coś tu tam tak.
Rozwal beczułki. O, jest złoty. Kościołamacz.
O,
Buty. Berło.
Jestem przeciążony.
Ej, weź na chwilę spauzuj.
Pauza? Okej. Okej.
Err.
Dobra, mamy nową umiejętność. Żywioł, what's up? Wolę magmę.
Ja lubię to. Sarkofag. O kurde. Skrzynia! O kurde, ale pusto. Skrzynka!
Siłę trochę sobie wezmę.
O, szkielet, ale pusto.
Energię. Okej. Co tam?
Skrzynia.
Czekajcie, że mam mała przerwa. Okej, wznawiamy. Wznawiamy.
Ja tu już gdzieś łażę.
Gdzie jesteś? O, co? Tam, a daleko jesteś.
Zagalopowałem się.
Biegnę do ciebie, pędzę do ciebie, światłowodem. Ej, tu jest tego, nie, to nie da się otworzyć.
Zaraz ci...
Prosto.
Już?
No już dawno.
Ale co?
A nic.
Ale co? Już nagrywasz?
Ciekawe jak ty widzowie, czy ich to wkurzy, że co chwilę mówisz, czy nagrywasz, czy nie. Tak, informacja, tak, nagrywam.
No skąd miało się?
Specjalnie dla ciebie.
Kolejne cięcie zrób.
Okej. Po krótkiej przerwie musiałem odebrać telefon. Mam iść podziemnym tunelem do mrocznej kniei, odnajdź drzewo Inifusa i zdobądź zwój.
O, się skumaliśmy. Tak. To jest fajna misja. Mi się spodobała, jak grałem.
A, patrząc na czas, to mamy mało czasu. No dobra. Na tym zakończymy już ten odcinek. Do zobaczenia w następnym. Na razie.